Dobra. I druga uwaga. Misja nazywa się Devious Delvings. It's time to get to the bottom of the Skaven plans and put them to an end. Dobra. Ready? Odpalam.
Czekaj.
<laughs> Kurwa, I was born ready, nie? Czekaj.
Czemu?
<laughs> Czekaj.
Dobra, już spadło.
Będzie? Kaśka, weź napisz coś na tym, na czacie, zobaczę, czy na pewno połączone jest. Napisane, że połączone, ale czatu mi nie wyświetla, proszę.
Czekaj, skrzynkę otworzę.
Kasiunia krowy kradnie tutaj.
A. <laughs> Widzisz? Bla, bla, działa. Widzisz, niektórzy mówią, że z taką dziewczyną można konie kraść, a z Kasiunią można krowy kraść.
<laughs> Krowy. Kim se zagrać?
I to w sumie może i lepiej, krowy więcej warte teraz. Bardziej praktyczniejsze. No nie wiem, bierz Siennę. Już pierwszą część Sienny grałeś. Musimy, wiesz, to jak to się nazywa, nie zmieniasz tego zwycięskiego zespołu.
Dobra. <laughs> Tak mówisz?
No, never change the winning team.
A, ten healing to był, że jak ja kogoś leczę, to 50% dla mnie wraca.
Na pewno? A ty nie miałeś wcześniej faktycznie healingu, że jak siebie leczysz, to dookoła trochę leczy?
Takie jest coś.
No, miałem, ale no... Nie wiem.
To jest na pierwszych talentach, na pierwszym poziomie.
Komplement, szukam patelni? Komplement. Damn.
To będę leczył kogoś.
Dobra.
O Jezu, co ty narobił?
Co? A ty jeszcze wybierałeś? To możesz odrzucić się w 10.
You'll never understand.
Co ty narobił?
I know addiction when I see it.
Kurwa.
You should be careful. The thirsting prince yearns for your
Popsuł mi gierkę.
Nasrałem.
sort. Let him come. I'll give him a scar or two.
<laughs> Tomkinsa oczka wystają tylko.
Gluttony, arrogance, pride.
Się patrzy.
Is there no sense you are without?
Uuu. <laughs>
Patrz.
Shorty. <laughs>
O, ale mam charm i on daje na przykład, że jak konsumuję jakiegoś potiona, to że spreads the effects to the nearest ally.
No proszę.
Oj.
I co? I chuje, i nie działa.
Ale potion, a nie heal.
A, potion.
I healingi nie działają, tylko inne potiony. I działały, bo ktoś pił i dostałem buffa.
Kurwa.
Łosyn.
A, no to chyba działa, dobrze.
Alright. Za pierwszym teraz robimy.
No a jak?
Sznurówka wystawała.
<laughs>
We're still no wiser as to what the rat men are doing in Athel Lithri, but since when was that a good reason not to throw a few spanners into their
Wow, wow, wow. To my stąd zaczynamy?
Pa, pa, pa.
At all, to my mind.
Znowu te kamienie zbierać?
To ten sam przecież ten teleport.
No.
Tutaj jebnął na dół.
Looks like you're not gonna get out
No.
Spadł z góry.
tonight.
Jakie echo.
Rura od szamba jakaś.
Loner!
<laughs>
Ah, well, at least we'll be quieter now. Magical interference, I'd say.
Książka już została z tyłu na pewno.
Still, we know what we're here to do.
Może to w tym dole, gdzie jakaś książka jest. Albo klucz.
Kurwa, do dołu.
Klucz do bramy.
Oj, oj.
O, jeszcze ten wejść nie można.
No nie.
No. Makes no fucking sense. Make it make sense. Ale grzybi. Pa, można zbierać. Czy zniszczyć? Zniszczyć.
Czy?
Pa, destroy 1 na 50 mushrooms.
Uuu.
Grzybi! A jak zostawiliśmy?
To przepadło.
Grzybi.
Zibi.
Grzybi.
Exhibit.
That lift's not going anywhere, darling.
X, X grzybit.
<laughs> Exhibit. Ej, hop.
Coś będzie na dole?
U, nie lubię takich drabin.
A jakie lubisz? A powiedz mi o swoich ulubionych drabinek.
Jest, nie ma drabin.
<laughs> Czego?
I don't like ladders.
Sienna, powiedz mi, czego szukasz w takiej dobrej drabinie?
O, przede wszystkim szczebli.
<laughs> Stabilności, oparcia.
Tak, oparcia. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Ło.
Ło.
Sama winda wjeżdża, czy ktoś nas zaprasza? Pa! To bomba?
O
No.
But why build it here?
kurwa.
Now?
No to nie strzelaj!
Nie.
Like not knowing.
<laughs>
<laughs>
Tak się robi bomby.
Ja, ale mają rozmach. <laughs>
O, stoi.
I'm Ratman.
No mercy. Tear down every trace of these vermin.
Ratman Engineering.
We can turn their industry against them.
Oj.
The lake may yet take its revenge.
I approve. Fire is not the only cleansing force in this world.
Młyn tam błoto napierdal. W którą stronę trzeba iść w ogóle? Tam, gdzie pokazuje znak?
Nie.
Czy w drugą stronę?
Ja idę w drugą.
Zawsze w drugą.
O kurwa.
Wy co tam, śpicie na górze?
Kutasy.
No idę, idę. O, treasure hunt, dajcie treasure hunt, please. Gimme.
O, to jakieś grzyby.
Zimi.
<clears throat>
Kurwa, ile to pomieszczeń jest.
No. Będzie co zwiedzać.
Jestem na młyńskim kole teraz. To chyba jest jakaś jumping puzzle.
O kurwa. O!
Ej, ja nie wiem, co ja tu robię, gdzie jestem, po co tu wlazłem. Ale chyba tędy gdzieś się da wleźć.
O!
Patrz!
Chyba nie.
Mam! Grimoire.
It burns with every step.
Masz?
No. O, spadnę.
I can't take another like that.
Kurde, no. Ja ich zabiję, tylko mnie chrońcie.
O Jezus!
Dobra. Mam Grimoire. Ty, niełatwo było go znaleźć.
Tak się zabija.
The
<laughs>
Co?
ratling is a problem no more.
Wziąłeś 5 naraz. Tutaj trochę tego leży.
What was that?
Luta.
Pa. Tędy trzeba było iść po Grimoire'a.
Easy.
A Globadier is nearby. The gas! The gas!
The gas, the gas.
Dobra. Trzeba się odnaleźć, chłopaki. Znowu.
Odnajdźmy.
Odnaleźmy się.
Nawróćmy się na nowo.
Gdzie motyl? Nie widzę go.
Jestem.
A, z tyłu, dlatego się nie widziałem. Ma sens, dobra. <laughs>
<laughs>
Tak. Bo wiesz, kto ma oczy z tyłu głowy? Mutanci! <laughs> Kurwa.
<laughs>
Kosmity.
O, fuck.
Ha! It's to be numbers against skill again. My bow reaches where your hook cannot, strangler.
O.
Lucky swing. You burn brightly with her.
No widzisz.
Oho, dzięki.
Gdzie my jesteśmy, dokąd my zmierzamy?
Ty, no dawaj, tam musimy iść, no naprzeciwko. A my tu stoimy, nie wiadomo po co.
A. No broniliśmy się. O kurwa, uwaga, mnichy.
Blade. Kill them quickly.
O kurwa. Nie lubię tych stolców.
For the love of fire, watch your aim, Bardin. Don't hog them all, dwarf.
Biegniemy!
W którą stronę? Bo ty w drugą pobiegłeś.
No do mnie, do mnie. Dawaj.
No chcę do questa, nie chcę achievementów, tylko do questa.
<laughs> Achievement po drodze będzie. Potiony są.
A lucky shot, that's all.
To jakąś klątwę mamy, nie?
Tak.
Nie.
They call these arrows.
Życia nie mamy.
Mamy klątwę.
They'll have to do.
O, regeneracja. Hashtag B, hashtag B.
Jezu, szczurki!
Szybko.
O kurwa, ile szczurów.
Close the sluice, stop the water wheel, and drown the rats.
Gdzie na?
No,
Tainted flame on that
Round
stop the water
wind.
rat.
bill and drown gratis.
No more fires.
O, regeneracja. Hemoglobina.
Packmaster done.
O, spadłem, dobra. <laughs> Może tego gnoju spadłem.
Can't be that bad, elf.
O.
Wszyscy tu musimy być przy kolu.
Musimy kręcić wszyscy?
A.
Dobra, kręcimy, kurwa.
Kurna.
Dawaj. Ej, op. Ej, op.
Lewa.
<laughs> Tywa.
Lewa.
A żeby faktycznie trzeba było, kurwa, chodzić w koło, nie? I jak wiesz, walczysz na przykład, czy ktoś na przykład stoi, to dalej nie idzie, nie?
<laughs>
Trzeba, kurwa, to...
I'm having second thoughts about this.
Bez kitu.
Nah, it stinks. But if
No co, rozdzielamy się?
O! Eł.
To zawsze dobry pomysł.
<laughs> Look down, <laughs> look down, dokładnie, Kaśka. Tak, jest są trzy akurat punkty i nas jest trzech. Idealnie.
No.
Aj!
The ratling is dead.
Dobra. Wespół, zespół. Razem.
Idziemy tego najbardziej na prawo, nie?
Może być ten najbardziej na prawo.
A!
Na górze.
Gdzie on jest?
Allies. Adults
Nie widzę go.
Na samej na górze.
and children are not allies. One dies.
Na moście.
Nie widzę go stąd.
You two, just shut up and guide your weapons before enemies.
O! Się spierdził.
Gdzie on kurwa jest?
No i tam o. O kurwa. Uważaj, bo tu uciekaj.
A! Tu. Ale by cię dziugnął.
<laughs>
Kurwa, potrzebuję, żeby ktoś mnie chwilę osłonił.
No.
Dobra, już leży. Kurwa, prawie zginąłem. <laughs>
Tu potion jest, bierz, lecz.
Jak chcesz.
Tu lecz.
Nie widzę, nie widzę, nie widzę. O, dobra. A ja mam jeden.
O!
Tomkins, masz Bloodlossa.
Ano. <laughs> Ano.
Dobra, to trzeba będzie puszować powoli tych punktów, nie?
No bo oni cały czas będą, nie?
Ta, no.
Ja proponuję do tamtego właśnie, co ty idziesz. Najbardziej oddalonego.
Is that another winter?
We'll get this one done quicker, you'll see.
Shield rat!
Słyszę ciebie.
Oh!
Koło telefonu, co tam jest na górze. Tą czarną, co jest tam wpięty.
Look down.
No.
Biegną, ale nie mogą dobiec.
Let them come.
<coughs> Zacięli się chyba.
Once again, you prove yourself a burden, elf.
I was hurting. Besides, when did the likes of you care about proof?
You condemn yourself further with every word.
Dobra, będzie. Następny. Wybieraj motoprowadź.
I'm ready for you, shield rats.
Masz mikro włączone?
A.
Okej.
Mam.
Mam, mam, mam.
Mama, mama, mama.
<laughs> Mama, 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 pa, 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 mama, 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 pa, pa, ma.
O ty.
Wasze muminki. Wasze muminki. Kurczę, Tomki został.
Nia!
Son.
Nie wiem.
Sukin syn.
<laughs>
Szczurze synem.
Son of a rat.
Son of a rat.
No, raz.
Dobra, daj. Powoli, powoli przechodzimy, powoli przechodzimy. O, już rozjebał baniaka.
No.
Kurwa, to był ten. Tu się robiło bimber na Podlasiu. Co to robi?
O, bimbrownicy.
Destylator. Ktoś go widzi? Ja go znam, tylko go nie widzę.
Jestem za filarem stał.
Leży. Jeszcze jeden punkt? Czy to wszystkie? Nie, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden ostatni.
Jeszcze jeden. Wiem, o. O.
O!
Uwaga, pali.
Ue! O!
O kurwa, stamtąd gdzieś.
Ale tam dojść.
Już, nie trzeba.
O kurwa.
Au. Au.
Au.
O, no, wstawaj.
Nie ogarniam. Utrzymałem blok. Nie mam żadnego curse'a, nie mam.
Dobra, idź, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Cała chmara nas goni z tyłu.
No.
O, fuck!
O kurwa.
Dobry, Saltzpyre się odepnął. Motel! Look out!
Nie. Te czarne kreski pojawiły.
Dawaj, napierdalaj to.
<laughs> Nie, to chyba musimy stać przy...
Nie, napierdalać, dawaj.
A?
Motyl też jednego baniaka tam zniszczył. To jakaś turbina.
A, no.
Wentylacja. O, tam jest ten. Potion.
Dobra pompa.
Ktoś chce potion?
Nie. Burn, burn.
Kurwa. Krew jasna zalewa, co to jest?
<laughs> O kurwa, ile idzie.
A, fuck! Let's fucking go.
Backstab.
I need help. Bo nie mogę się ruszyć.
Musisz, o kurwa, musisz iść.
No jak ja myślę, zaraz spadnę. Wpadłem do tego.
Dawaj, biegnij.
Kurwa. Ty jebany.
Tomkins, on bądź blisko tu. Potrzebuję wsparcia.
No, nie mogę stąd wyjść, kurwa!
Hamen. Zwykłe szczurki, dawaj to, kurwa. Kurwa, jak to wyjść stąd?
Uwaga, szczurki. O kurwa.
Wow. Dobra. To teraz.
Rozbroić bombę trzeba.
Disable. Jak? Idę na górę.
By Kadai and Kitarai,
Na górę trzeba.
Też idę z tobą.
I will not permit this.
O. Wjeżdża, też dalej na górę wjeżdża.
Before it's too late.
O kurwa!
Wyżej.
Fire rat.
Zalewa. Kwasem. Musimy uciekać.
Szybko. Gównem zalewa szczurzym.
<laughs> Może być. O kurde, shreddery.
No. Będziemy w szczurym mieście.
Ślepy zaułek, kurwa.
Gas rat. Somewhere close.
Jeszcze policzka, koniec gry.
We cannot permit the rat men to use the Well of Dreams to deploy their bomb.
Szybko, szybko.
Nic.
Co jest, kurwa?
Kto to leży?
His scheme is likely arrant nonsense, but we can take no chance.
Gas rat!
Strike for Sigmar and Karl Franz!
The wee calls me back.
Ło.
Oj!
Not so good in a thirst.
O, kejosy!
What?
Even you must be fighting
Kurwa, znaczy chaosy.
Padłem.
Nie!
Jezus.
What the fuck is this? Ja tylko stoję?
Rot hell.
Chyba.
Ja też jestem.
Tak jest.
Who's a weakling now? What?
Ja pier...
O kurwa mać.
No, mam wrażenie, że my to zrobimy źle.
Tutaj jest ten, leczenie jak ktoś chce.
Everything burns.
Musimy, kurde, gdzieś iść dalej. To nie jest ta droga chyba.
Tak.
To się nie otwiera samo?
No, chyba do przodu.
Zaraz boss będzie.
Ja.
Dobra, nie idźmy tam, gdzie możemy spaść.
Tam chyba nie da się spaść.
Tu chyba się nie da spaść. Tu się musimy bronić.
Pursue the bomb.
No to się jedzie nad nami.
No ta bomba trzeba za... O! To dobre miejsce.
To się otworzy zaraz.
Tutaj mieliśmy być.
O, no.
Świetnie. A gdzie ten boss?
Masz.
Może nie ma, bo dojechało.
Mówisz i masz. <laughs>
O, idziemy.
Think you can match an Azerite through sheer numbers?
Jest przejście.
Ha! The arrogance.
Not so easy, will it be? A surprise for you I have, yes, yes.
No to nie zostawaj.
What was that chittering about?
No jestem z przodu.
Nie, z tyłu jesteś.
Z przodu, no, czy nie?
Z tyłu jesteś.
W kierunku, tak?
Tak, tu się otworzyło przejście.
No ja już tam byłem, ale musiałem jakoś zakręcić. Wydaje, że tędy. No, widzę, że nie.
O.
O, wybuch. O kurde. Dużo.
Help yourself to ammunition.
Ammunition.
O kurwa. Teraz będzie boss.
Jest.
To boss?
Gdzie? O! A!
O.
Why on me?
To jakieś kurwa na sterydach.
No.
Kurwa na syntolu. Ile on przy treningu wziął?
To tomkins cały czas się bije.
Czemu się uwziął tak na mnie? A!
No bo niego nie bije, bo my tam biegamy z tyłu daleko.
Biorę go na siebie. <laughs>
Bo tak też będzie ponosił?
Nie wiem, gdzie on jest.
Tutaj no, na schodku leżę.
No.
Au, leżę.
O kurwa.
O.
Chciałem do bota iść.
Tomkins podnosi.
Au, kurwa, zaraz mam...
Oła.
No nie, no zaraz się położę całkiem.
Czekaj.
Co?
Muszę bota podnieść.
Many, many warp tokens paid for this one.
No i Jezus. I jak zwykle. Bossa da się wytankować, ale już tego nie.
<laughs>
Mały, mały szczurek przyszedł i wiesz.
No, mały szczurek, największy dom.
Ugryzł zapięte i ten.
Failure, assassin.
Nice.
One monster to kill another one eye.
Kurwy syn.
Co za...
Rozbij.
O. O.
O!
<laughs>
<laughs> All heroesy muszą być to.
Dobra, Heroesy, dawaj. Heroesy trójka.
Might and Magic.
Mighty Magic.
O kurwa, jaka wieża.
Dwa.
Pa, wikingowie polegli.
Solidna konstrukcja.
<laughs> Skaweńska technologia.
No.
<laughs>
O, się świeci winda.
Jakaś magiczna plugawa.
Continue.
I think it's working again.
O.
What's going on?
O kurwa, Grimoire'u nie mam.
Well, it begins in a
O, kurwa,
Czemu nie mam Grimoire'u?
large waterlogged cave.
zostawiłeś.
No, padłeś.
Ale nie całkiem, tylko na kolana.
To wystarczy.
No, myślałem, że nie.
A, zrobiliśmy to.
No, no właśnie, to Grimoire podmienia, przecież nie można było kiedyś Grimoire'a w ogóle dropnąć.
Może ktoś ci potiona jakiegoś dał. No, zaraz już można go dropnąć, jak chcesz.
A, to bez sensu. Lepiej było, jak wiedziałeś, kalkulowane było ryzyko. Well, pęknęło. Easy było. Nie, spoko, spoko misje były, fajne. Podobało się. <coughs> Pęknęło. I'm happy.
I bot nas podnosił.
I bot nas podnosił.
<laughs> Takie.
Ile razy? Gdzie to jest? Save 0.
Mhm.
Most Revives 3A. <laughs> Wygrali tak, a się nie wygrali.
<laughs> Bez bota byśmy nie przeszli.
<laughs>
No, shame, shame.
Bez bota nie robota. Lepiej niż z randomem.
Sun's going down. Dark deeds away.
Ale to akurat racja.
Mhm.